Hejka, mam do was pytanie. Czy nie zdziwiło was to, że w momencie kiedy zmienia się logo niesamowitego świata Gumballa na logo cudownie dziwnego świata Gumballa, towarzyszy temu wszystkiemu glitch oraz w zasadzie logo zmienia się tutaj 9 razy? I dopiero po ośmiokrotnym zwolnieniu zwiastunu udało mi się dostrzec każde z nich. I z początku można by było tutaj powiedzieć, że zmienili oni logo Gumballa z 2D na 3D. I gdyby oni zmienili to logo tylko raz, to nawet bym nie wpadł na taki pomysł, że ta ciągła zmiana loga może coś oznaczać. I właśnie do tego momentu mieliśmy do czynienia ze zwykłym logiem. Jednakże jak popatrzymy się na ostatnie logo, to nagle możemy w literce M dostrzec zarówno kolor, jak i też strukturę kukiełki Frankiego. I to mógłby być totalny zbieg okoliczności. Jednakże literka U składa się ze struktury ręki Howdiego, czyli dosłownie drugiej kukiełki. I jeszcze gdyby to byłoby w różnych logach, to bym to uznał za totalny przypadek. Jednakże dwie literki leżące koło siebie, które nawiązują sobą do dwóch postaci z tego samego odcinka, a na dodatek obie te tekstury pojawiają się w ostatecznym logo Gumballa, no to się wydaje być naprawdę dziwne. Dlatego też postanowiłem zrobić mały research, by sprawdzić, czy może coś się kryje za kolejnymi literkami tego loga. I im dłużej szukałem, to tym odnajdowałem więcej dziwnych rzeczy, które pozwoliły mi wyjaśnić dosłownie każdą literkę tego loga. I finalnie to logo nam zdradza naprawdę ciekawą rzecz. Dlatego dzisiaj chciałbym was zaprosić, żebyście razem ze mną prześledzili jeszcze raz cały etap rozwiązywania zagadki loga cudownie dziwnego świata Gumballa oraz wiadomości, jaka się za tym logiem kryje. A jak jeszcze zostawicie tutaj łapeczkę w górę na dobry początek odcinka, to będę mega wdzięczny. A teraz lećmy już z tematem odcinka. Jeszcze tylko mały update'cik, gdyż ostatnio na Cartoon Network dostaliśmy pewien leak, który mówi nam, kiedy może się pojawić siódmy sezon Gumballa. I to podesłał mi jeden z widzów na maila, za co oczywiście serdecznie dziękuję. W każdym razie na Cartoon Network od razu po zwiastunie cudownie dziwnego świata Gumballa pojawił się odcinek specjalny na temat Banana Joe, w którym to dostajemy napis, że całą historię tej postaci poznamy tej jesieni. Więc możemy to rozumieć jako to, że siódmy sezon Gumballa pojawi się tej jesieni, a nie w grudniu. I ten leak zostaje nam potwierdzony z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to zupełnie nowy montaż odcinka, więc gdyby to by była zwykła kompilacja, to raczej by czegoś takiego nie zrobili. A poza tym to Gumball ma wyjść w drugiej części tego roku. Oprócz tego to na Hulu w opisie zwiastunu tej animacji możemy znaleźć wpis o tym, że Gumball będzie próbował powstrzymać Banana Joe przed noszeniem spodni. Tak więc myślę, że biorąc te dwa fakty pod uwagę, to faktycznie możemy przyjąć jesień jako przybliżoną datę wyjścia cudownie dziwnego świata Gumballa. Tak więc to na tyle odnośnie tego małego update'u i powróćmy sobie do naszej analizy cudownie dziwnego świata Gumballa.
Cudownie dziwny świat Gumballa.
Tak jak wam wspominałem przed momentem, literka U oraz literka M w nowym logu Gumballa, obie te literki nawiązują do dwóch kukiełek. Dlatego tuż po tym jak to odkryłem, to zacząłem się nad tym zastanawiać, czy czasem nie da się tutaj dopasować jeszcze tej trzeciej kukiełki, gdyż w tym odcinku mieliśmy trzy takie kukiełki.
No i jak popatrzymy sobie na literkę L, to w sumie możemy w niej znaleźć kropki, które odpowiadają kropkom z garnituru Grady'ego. No i to tak w sumie wygląda nawet logicznie, że skoro pojawiły się w tym logu dwie kukiełki, no to trzecia też powinna tutaj być. Jednakże wolałem się upewnić w tym, co ja robię, żeby mieć stuprocentową pewność, że to, co ja robię, ma tutaj sens. Dlatego powróciłem sobie do niedawnego wywiadu z Benem Bocquetem, czyli twórcą Gumballa. I on w tym wywiadzie zapytany, o czym będzie opowiadać nowy sezon Gumballa, opowiedział, że to będzie miks różnych stylów animacji i jednym z nich będą to właśnie kukiełki. Dzięki tej wiadomości uznałem dalsze poszukiwanie rozwiązania zagadki loga Gumballa za sensowne, dzięki czemu tak naprawdę mamy już trzy literki za sobą. W tym momencie zacząłem się zastanawiać, czy może inne loga też czegoś w sobie nie kryją. No bo w końcu mamy aż 9 nowych logotypów. Jednakże jak zacząłem odnajdywać różne style graficzne z tych liter, które możemy znaleźć w pozostałych logotypach, to w większości litery w tych logach były przedstawiane nam za pomocą znanych nam stylów animacji, które to mogliśmy zobaczyć w różnych piosenkach w poprzednich 6 sezonach Gumballa. Jednakże kilka z tych liter mi nie pasowało do żadnego stylu animacji. Dlatego też je postanowiłem sobie zostawić na jakiś czas i zająć się literką G. Oczywiście do kilku literek jeszcze sobie powrócimy w tym odcinku. Jednakże staram wam się przedstawić mniej więcej moją perspektywę, w jaki sposób ja doszedłem do tego, co oznaczają poszczególne litery tego loga. W każdym razie zacząłem się zastanawiać nad tym, co może się kryć za literką G. No i pierwsza myśl, jaka mi tutaj przyszła do głowy, to była to właśnie plastelina, gdyż ona wygląda tak, jakby została stworzona z plasteliny. Oczywiście w Gumballu była postać stworzona w całości z plasteliny i tą postacią był Clayton. Jednakże on był czerwoną postacią, więc to mi totalnie tutaj nie pasowało. Więc następnie pomyślałem sobie, że skoro to jest literka G, na dodatek jest to niebieskie G, to w takim razie poszukam Gumballa stworzonego z plasteliny. I nie zgadniecie, ale udało mi się znaleźć Gumballa stworzonego z plasteliny. I to na dodatek w odcinku Praca, czyli w odcinku, w którym to Richard, jeżdżąc po mieście na skuterze, zmieniał za pomocą niego całą rzeczywistość, przy tym przy okazji totalnie niszcząc miasto. I ktoś tutaj mógłby powiedzieć, że to jest totalnie zwykły przypadek, że akurat Gumballa z plasteliny znalazłem w tym odcinku. W odcinku, w którym to widzimy całą masę glitchów, które to o dziwo nie pochodzą z otchłani.
Pizza, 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 pizza.
A dziwnym trafem logo siódmego sezonu Gumballa ciągle jest przemieniane między sobą za pomocą glitchów. I co ciekawe, 25 odcinek siódmego sezonu ma tytuł Scooter. Tak więc wydaje mi się, że mamy tutaj tyle powiązań, że śmiało możemy tutaj powiedzieć, że to niebieskie G należy do Gumballa. No ale dobra, co z pozostałymi trzema literkami? Otóż patrząc się na to drugie L, z początku nic nie można tutaj odkryć. Jednakże jak patrzyłem na te różne kolory, to przyszła mi do głowy pewna postać, która składa się z naprawdę wielu dziwnych elementów, a tą postacią jest Rob. Jednakże to L nie wygląda jak żadna jego część, chyba że to L to jest niewłaściwe L, gdyż kilka poprzednich literek L w tym miejscu miało dosłownie taką samą kratkę, z jakiej to jest stworzona stopa Roba. I znowu mógłbym tutaj powiedzieć, że to jest zwykły przypadek. Jednakże czy naprawdę po tym, co ja wam do teraz powiedziałem, wciąż wierzycie w to, że to jest zwykły zbieg okoliczności? Że akurat postać, na której zakończył się szósty sezon Gumballa, nie będzie odgrywać ważnej roli w siódmym sezonie? Otóż nie wydaje mi się.
Tak więc idąc dalej tym tokiem rozumowania, wiedziałem już, że chmurka ma tutaj nawiązywać do pana Smola, czyli do osoby, od której to wszystko z otchłanią się zaczęło i która towarzyszyła naszym postaciom w pierwszej wizycie w otchłani. Dlatego też na sam koniec zostawiłem literkę B, gdyż od samego początku wiedziałem, że coś z nią jest nie tak. Bo jak popatrzymy sobie na wszystkie 9 logotypów, w takiej kolejności, w jakiej one się pojawiły, to pierwsza literka B wygląda jak ósemka, natomiast ostatnia literka B wygląda jak odwrócona ósemka. Za to literka B we wszystkich pozostałych logach, między tymi dwoma logami, jest dosłownie taka sama i w porównaniu do wszystkich innych literek się nie zmienia. I myślicie, że to jest przypadek? Otóż nie. Teraz mam do was pytanie, jaką cyfrę wam przedstawia to niebieskie B? Bo mi przypomina to trzynastkę i widać, że twórca tego loga strasznie pociągnął te górki w tej literce oraz ta linia od literki B została w taki sposób pociągnięta, żeby ona przypominała sobą jedynkę i jak oddzielimy sobie kreską to B, to wychodzi nam trzynastka. No ale dobra, co z ósemkami? Otóż one są tak zrobione, że ich okrągłe części są zasłonięte, przez co jak tutaj też damy sobie białą kreskę, to również dostaniemy tutaj cyfrę 13. I naprawdę uznałbym to za totalną głupotę, to co wam przed momentem powiedziałem, gdyby nie to, że 13 odcinek 7 sezonu tej kreskówki nosi tytuł Usunięcie Nięcie. W sensie tak to by brzmiało, gdyby to tak dosłownie przetłumaczyć na język polski. Ale generalnie to jest odcinek, który idealnie nawiązuje do tego, co widzieliśmy w ostatnim odcinku 6 sezonu. Czyli że nasz serial zostaje usunięty, gdyż był zbyt nudny. Teraz jak to wszystko połączymy ze sobą, to dostaniemy tutaj kombo postaci ściśle powiązanych z otchłanią, ale również tutaj pojawiają się kukiełki, które de facto nie były związane z otchłanią, ale to właśnie one miały swój własny świat, za których to ożywienie kukiełek odpowiadał Darwin, a to właśnie on jest jedyną postacią, która była w otchłani z pozostałej czwórki, a się tutaj w tych literkach nie pojawiła. Więc może 13 odcinek będzie opowiadać o tym, że nasze postacie użyją ponownie kukiełek do tego, żeby przenieść się do ich świata, a następnie dzięki temu spróbować ponownie wrócić do ich świata, który to nie został wciągnięty do otchłani. Jednakże jak to wszystko łączy się z wiadomością z przyszłości?
To jest wiadomość z przyszłości. Te dziwne rzeczy nie wydarzyły się dziś bez przyczyny. A było to dzieło... A to ci niespodzianka.
Otóż jest to temat na osobny odcinek, a dzisiaj chciałem wam przedstawić tajemnicę logotypu cudownie dziwnego świata Gumballa. Ale pamiętajcie, moi drodzy, że to jest tylko teoria. Ale już jesienią w 13 odcinku sprawdzimy, czy się ona sprawdzi, czy też nie. Zostawcie pod tym odcineczkiem łapeczkę w górę oraz napiszcie w komentarzu, co wy o tej teorii logotypu sądzicie. Ode mnie dzisiaj to na tyle, trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.